Cześć wszystkim, mamy dzisiaj poniedziałek, więc rozpoczynamy kolejny tydzień. Dla mnie to będzie chyba tydzień dość ciekawy. Zobaczymy, co uda mi się zrobić, bo plany mam dość duże. Jeżeli się jeszcze nie znamy, cześć, jestem Basia. Na moim kanale dowiecie się, jak w łatwy i prosty sposób można rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym, gotowaniem oraz z DIY. Stoję nieprzypadkowo przy tej skrzyni, żeby Wam pokazać, jak ładnie jeszcze w listopadzie rosną sałaty. Są to sałaty wszystko samosiejki. Trochę im pomogłam, bo rozsypywałam nasionka. No więc tak wygląda. Jest ich tutaj mnóstwo. Jak widzicie, dobrze się mają. Były już przymrozki, więc na razie nic im nie jest. Jeszcze długo nic nie będzie. Są również takie dużo większe, ładniejsze. Największe i najładniejsze są w szklarni, natomiast po prostu najcieplej. Nie będę ich okrywać, nie będę nic robić. Zostawię tak jak jest. Tutaj mam za to jedną giga kapustę. W zasadzie było tu więcej, ale pozostałe dałam kurczakom. I właśnie, stoimy też tutaj, bo tutaj są nasze kurczaki. Ok, ale nie chcę Wam mówić o nich, tylko o naszych królikach. Wejdziemy z drugiej strony woliery i Wam wszystko pokażę, co i jak, bo tutaj niech sobie jedzą. Specjalnie rzuciłam im kapustę, żeby je zagadać. Tutaj jest seler, który też zjadają króliki i te pory. Jest ich jeszcze dużo, więc super. Czekajcie, wejdziemy na spokojnie. Jest mokro, ślisko, wszędzie jeszcze brudno, bo nie było sprzątane. Ale pokażę Wam kilka królików. Poczekajcie, ojejku. Żeby tu muszę jeszcze zamknąć, żeby kurczaki nie uciekły. O, nic nie widzicie, ale już będziecie widzieć. <clears throat> Tutaj są nasze króliczki. Kto uwielbia króliczki? Trzeba uważać, są rozbrykane. Szczerze to nie będę chyba otwierać. One mnie tak za dobrze nie znają. Tak, żeby się coś widziały. Tutaj są trzy czarne, więc je kiepsko widać, ale z nimi się żegnamy w tym tygodniu. Trafią do nowego domu. Tutaj mamy mniejsze króliki. To są nasze najmniejsze króliczki. Jeżeli jesteście ciekawi, jeżeli chodzi ogólnie o hodowlę tych królików, co i jak, to chętnie Wam pokażę, poopowiadam. Na razie tylko po prostu pokazuję, naświetlam temat. <laughs> Jakie śliczne króliki. Naprawdę super wyglądają. Nie wiem, ile one mają tygodni, nie chcę Was okłamywać, ale są najmłodsze. Te są średnie wiekiem, te czarne. Tutaj są najstarsze. Tutaj jest nasz giga królik, samiec. Pokaż się, pokaż się. O, w kamerze się nie mieści. Okej, jest. On jest rudy. To są dzieci jego, ale widać, że <laughs> rude to nie są. Tutaj jest jeszcze jeden O. I tu będzie nasz ostatni królik. No widzicie, tak się tutaj mają. Powiem wam tak, tutaj są kurczaki. Kurczaki to widzieliście, jak był nawet tworzony ten domek. I właśnie tutaj z boku podzieliliśmy tą wolierę na pół. I tutaj zrobiliśmy klatki dla królików. Tak, izolacja plus ewentualny magazyn. U góry wszystko wisi, więc wszystkie miejsca możliwe są zajęte, więc jest tutaj naprawdę ciasno. Ale króliki i kurczaki dobrze sobie współgrają, współżyją ze sobą, co mnie cieszy, bo były obawy, że będzie inaczej, że może być źle, nieciekawie. Piszcie w komentarzach, czy macie króliki u siebie. Jeżeli tak, to ile sztuk, co u was ciekawego jedzą. U nas takie podstawy typowo, ale to nie będę wam teraz głowy zawracać. Idziemy dalej. Muszę wam pokazać chryzantemy, które już kwitną, o których wspominałam 2 tygodnie temu, to dawno. Więc szybko idziemy do ogrodu. Ok, jesteśmy na miejscu, widać, że mój ogródek. <laughs> Jesteśmy u mnie i patrzcie, jak pięknie zakwitły żółte chryzantemy. Mają troszeczkę jednak większe kwiaty niż te drobnokwiatowe. Jeszcze jakieś inne. O, tutaj pięknie też wyglądają różowe. Jeszcze wam pokażę tutaj dalej, tylko czekajcie, muszę przejść. O, naprawdę przecudnie kwitną. Wiem, malutko kwiatów, bo nie zadbałam, ale jednak są. Więc to mnie cieszy. Tutaj też białe, a tutaj są żółte. Więc jeszcze nie wszystkie rozkwitają, widzicie jak to jest. Ale ogólnie fajnie wyszło. I teraz największa chryzantema jest przy samym płocie, na początku rabaty. O, jest najwyższa i najwięcej kwiatów ma. I jakby była cięta, to by była dużo niżej, wtedy byłoby dużo fajniej, ale wyszło jak wyszło. Cieszę się, że kwitną w końcu te chryzantemy w ogrodzie.
Teraz na niewielkim przyspieszeniu wspólnie razem posadzimy moje chryzantemy. Ja te chryzantemy mam zakupione już jakieś 3-4 tygodnie temu. Były cały czas na zewnątrz, podlewałam je tylko wodą. Były w takim półcienistym, cienistym miejscu, więc zobaczymy, jak sobie poradzą tutaj. To jest rabata, która jest rabatą taką trawiasto-bylinową. Mam nadzieję, że tym chryzantemom się tutaj spodoba. Jak widzicie, na początku mojej rabaty mam tutaj wysypane trociny, bo jest to rabata, która Już była tutaj, ale przez prace ziemne została zniszczona, więc stworzyłam ją od nowa. Na chwilę obecną nie ma tutaj posadzone nic, żadnych roślin cebulowych i tak dalej, więc o nic takiego się nie martwię. Odgarniam ściółkę, jak widzieliście, wykopuję lekki dołek i po prostu wsadzam tą chryzantemę do ziemi. Dzisiaj mocno wieje, jest bardzo zimno, ziemia jest lekko zmarznięta już, więc najwyższa pora, żeby te rośliny wsadzić do gruntu. Ja poprzednie swoje chryzantemy zakupywałam w Lidlu. Te są przy takiego, powiem, targu. Są dużo większe, jeżeli chodzi o te rośliny. Rosną w dużo większej doniczce niż właśnie tamte. Mam nadzieję, że wszystkie przezimują dobrze. Na chwilę obecną zostawiam je, tak jak widzicie, tak po prostu, czyli normalnie wsadzam do tego dołka wykopanego przeze mnie, ugniatam dookoła wszystko, przysypuję z powrotem właśnie tą ziemię, te trociny, czy ewentualnie inną ściółkę i na chwilę obecną zostawiam. Oczywiście też pasowałoby coś podlać. U mnie jest na szczęście bardzo mokro, więc na razie nie będę podlewać. I zostawiam to tak jak jest. Nie przycinam tego na razie. Czy to dobrze, czy to źle, szczerze to nie wiem. W tamtym roku przycinałam dopiero jak wszystko przekwitło, zaczęło zamierać, więc zobaczymy, jak będzie w tym roku. Piszcie w komentarzach, czy wy w swoich ogrodach macie chryzantemy.
Ok, chryzantemy mamy już posadzone, zostały tylko dynie do pozbierania. Te doniczki zostają, ale chciałam wam coś innego pokazać. Zobaczcie, jakie zrobiłam śliczne kule. To jeszcze nie jest efekt końcowy, bo powinny być jeszcze na nich światełka. Ale dla przymiarki przyniosłam. Zaraz wam pokażę, jak je zrobiłam, ale myślę, że tak z daleka wyglądają super. Są bardzo duże, proste w wykonaniu, nie tak jak mój renifer. Kto oglądał poprzedniego vloga, ten wie. Więc dla tych, którzy chcą coś fajnego zrobić na dekorację do ogrodu, no to zachęcam do obejrzenia dalej. To będziemy tworzyć razem taką jedną kulę na szybko. Brakuje mi jeszcze jedną, ale mam już prawie skończoną. Może jeszcze zrobię jeszcze jedną gdzieś indziej. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Chodźmy do garażu. Dzisiaj strasznie zimno. Dobrze, że udało się nam te chryzantemy posadzić. Powiem wam tak. Wczoraj, dzisiaj jest środa, wczoraj był wtorek, cały dzień padało, bo chciałam to już zacząć robić wczoraj. Na szczęście super, że w ogóle się dzisiaj udało. Ale okej, a jeszcze wam jedną rzecz muszę koniecznie pokazać. Najpierw pokażę wam moją starą choinkę. Już nie wygląda najlepiej, poczekajcie. Stoi u nas koło kompostownika, koło już, że tak powiem, miejsca składowania odpadów. Tak wygląda. Jest to stara choinka, która ma już, nie wiem, może 8 lat.
I tak wygląda. Dlaczego tak wygląda? Bo po prostu poprzycinałam część gałęzi. Zaraz pokażę Wam, jak je będę wykorzystywać. Jeżeli Wy macie w swoich domach stare choinki, czy na przykład wiecie, że ktoś u Was z rodziny chce powyrzucać, przygarnijcie. Naprawdę się przydadzą. Można je wykorzystać na mnóstwo, mnóstwo sposobów. Chodźcie, pokażę Wam, co ja wymyśliłam. Myślę, że wyobraźnia nikogo nie ogranicza, więc wymyślicie jeszcze więcej pomysłów. Pierwsze co, to takie gałęzie, gałązki sobie właśnie poodcinałam. Mniejsze lub większe, w zależności od tego, jakie były na tej choince, czy wyżej, czy niżej. One są na razie takie pozginane, byle jak. Nie są jeszcze ładnie ułożone, ale można je wykorzystać na kompozycję. Przykładowo stworzyć swoją własną nową choinkę, na przykład mając bazę, zwykłą gałązkę i do tej gałązki przyczepiać te igliwie sztuczne, które mamy. Drugi pomysł, wykorzystać je jako bazę podstawową do stroików. Przykładowo stroików na zewnątrz, na cmentarz. Też super pomysł. Do skrzatów, jak najbardziej gdzieś tam na pewno wciśniecie. Do jakichś domków, wiosek, świątecznych dekoracji, naprawdę do kul takich pięknych, dekoracyjnych też można jak najbardziej wykorzystać. Ja tutaj mam, jak widzicie, tylko takie duże gałązki, ale mam również już część przyciętą. Poczekajcie. A, nie mam tutaj, zostawiłam, ale poprzycinałam. To zaraz Wam pokażę, poczekajcie. Czyli tak, mamy tą gałązkę, pierwszą lepszą bierzemy. Mam takie mini cążki czy coś do metalu. I tak, jak widzicie, tak wygląda gałązka, taka króciutka. I jeżeli są dłuższe, jak najbardziej można przycinać dłuższe. Stare nożyczki jakieś i przycinam tutaj. Staram się zrobić kształt stożka. Już Wam mówię po co. Ponieważ chcę, żeby one, te malutkie gałązeczki, stworzyły takie osobne, pojedyncze, no w miarę duże choineczki. Jak widzicie, już trochę choinkę przypomina. Co wy widzicie? Ok, niech się tu wyostrzy. O, już troszeczkę choinkę przypomina. Co zrobić, żeby to stało samodzielnie? Ja będę używać nakrętek do butelek. Ewentualnie mogą być kamyczki, żeby to dociążyć czymś i postawić. Więc co tam macie ciekawego w domu, to już musicie sami sobie znaleźć. Myślę, że nakrętki do słoików takie mniejsze też by były. Przykleić klejem na gorąco do czegoś. Styropian jak najbardziej też. Tylko że u mnie to musi być bardziej takie, powiedziałabym, trwalsze. Mam rozbójników, którzy to szybko zniszczą, ale do takiej wioski, dekoracji jak najbardziej może być nawet wbite w styropian. I właśnie, będę takich choineczek używała do stworzenia kompozycji stroika na stół wigilijny. Zobaczymy, jak mi ten pomysł wyjdzie. Nie wiem, czy wyjdzie, ale już baza jest. Te choineczki mogą być mniejsze, większe. Jeżeli macie taką bardziej łysiejącą tą choinkę, jak najbardziej można połączyć dwie gałązki ze sobą. Tylko tak wiadomo, trzeba to ładnie ustawić, znaleźć podobne gałązki, podobnej grubości, wysokości i wtedy to ładnie wyjdzie, skleić wszystko klejem na gorąco i tak ustawiając, naprawdę nikt się nie zorientuje, że to są dwie czy trzy nawet gałązki połączone ze sobą. Wystarczy odpowiednio wszystko ze sobą przyłożyć. Jeżeli Wy macie inne pomysły na wykorzystanie starej choinki, to piszcie w komentarzach, chętnie poczytam i wypróbuję, bo oczywiście jeszcze dużo tego igliwia sztucznego mam. Można kupić takie gałązki gotowe jak najbardziej, ale jeżeli już macie, to czemu by nie wykorzystać? Ale teraz bierzemy się za kulę, bo już jest tutaj. <laughs> Pokażę Wam. Dobra, nie pokazałam, bo wszystko spadło. Ale tutaj już jest kula, prototyp kolejny. Już Wam mówię, jak stworzyłam. Mam, pamiętacie? Albo jeżeli nie, to zachęcam do obejrzenia poprzedniego vloga na temat oczywiście mojej pracy plastycznej, takiego renifera. Jeżeli Was temat nie interesuje, mimo wszystko zachęcam do obejrzenia poprzedniego vloga przez osoby, które mają ogród warzywny. Tam opowiadam o tym, jak przygotować ziemię na nowy sezon, więc zachęcam. Ale mam taki drut, to jest dość gruby drut, trudny w pracy, więc dlatego spróbowałam zrobić coś prościejszego i wymyśliłam takie kule. Mam przyciętych 6 takich okrążeń. To jest dość duże okrążenie. Myślę, że średnica 50 cm jak nic. Ale to zależy od tego, jak dużą kulę chcecie. Można mniejsze okrążenia, można większe. Pierwsze co ważne, żeby nie mieć problemu z połączeniem tego wszystkiego, z stworzeniem całej tej kuli. Ja zrobiłam tak. Poczekajcie, to wezmę igliwie i pokażę Wam tą kulę. A igliwie na razie wrzucimy tutaj do tej skrzyni. Co najważniejsze, żeby jak najmniej problemów mieć, ja zrobiłam to jak najprościej, to znaczy nie przecinałam na poszczególne koła tego drutu, tylko jeden długi drut zwinięty właśnie w takie kółka, taką powiedzmy, że sprężynkę, zostawiłam i już jak już miałam wszystkie kółeczka równe, ucięty drut, widzicie, przecięty drut i po prostu ten drut delikatnie rozkładałam. Trochę to jest z tym zabawy. Koło, ta kula nie jest równa, nie jest idealna, ale przy światełkach będzie wyglądać i tak super. Więc widzicie, taki prosty
Taki prosty sposób. Jeżeli poprzecinacie na pojedyncze okrążenia ten drut, będzie dużo więcej zabawy, dużo więcej łączenia. Wszystko to będzie się tak rozlatywało, tak jak mi się rozlatywał przykładowo tamten renifer. Więc proponuję na początek zrobić tak, czyli wiele kółek, drut tylko w jednym miejscu przecięty. Widzicie, tutaj po prostu tak w różne strony starałam się powyginać, żeby to koło właśnie było takie ładne. Myślę, że nawet wyszło. Poczekajcie, pokażę Wam jedno. Zrobimy razem. I widzicie, wychodzimy z takiego koła, które jest stworzone z drutu. Jak widzicie, jest tylko jedno nacięcie. Jedno nacięcie. Tych okrążeń może być dużo, dużo więcej. Nie wiem, 6, 8, 12. A raczej bym szła w liczby parzyste. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Łapiemy sobie w jednym miejscu, najlepiej tutaj, gdzie mamy przecięcie. I staramy się te koła razem ładnie złożyć, mniej więcej równo. Ja sobie zacznę od góry, zaraz Wam pokażę. Po prostu musicie mieć wszystko ładnie złapane i będę używać zwykłych drucików florystycznych, bo je się łatwo wygina, są giętkie, więc nie stwarzają problemu przy pracy. Zaraz Wam pokażę. Złapię sobie tutaj u góry cokolwiek. Czekajcie, spróbuję, widzicie, już na tym etapie, jeszcze przed rozpoczęciem użycia w ogóle drutu, muszę sobie to jakoś porozkładać i wtedy jest tutaj największy problem. Jak już to rozłożycie, to potem będzie z górki. Staramy się, zobaczcie, w którą stronę dany drut chce, że tak powiem, iść. Tutaj coś mnie chwilowo nie wychodzi, ale zaraz spróbujemy. Tak, dobra, tu coś, tu tak, tu tak. Tamte wyszły, więc to też kółko wyjdzie, tylko trzeba poświęcić teraz w tym momencie troszeczkę czasu. Dół zaraz ogarniemy. Tutaj górę jakkolwiek zwiążę. I zaraz Wam pokażę, bo chyba widzicie tylko dół, to co robię. Góry już niekoniecznie, ale to nic, zaraz Wam pokażę. Przydałoby się jeszcze z dwie ręce, ale ich nie mam. Ale okej, ważne jest, że coś tu wyszło. Mniej lub lepiej. Ładniej. Sami widzieliście, jak tamte kule. Myślę, że to też zależy od złożenia drutu, od tego, jak to jest bardzo popiklane wszystko.
Ok, spróbujemy tu połączyć z tym. Musicie wyczuć, który drut chce w którą stronę, gdzie się pręży i wtedy na spokojnie albo go puścić, albo przyblokować. A ten drucik florystyczny jest naprawdę fajny w pracy, więc ok, powiedzmy, że tam zostawimy. Teraz wezmę się za ten dół. Jeszcze chyba coś musimy powyginać. I to koło jest na tyle duże, że ciężko się je robi, nie zaprzeczę. To znaczy ciężko to wszystko, że tak powiem, złapać. Co nie? Bo jednak uciekają. Tutaj mi się skrzyżowały druty, nie przeszkadza mi. Tylko tutaj muszę złapać. O. Spróbujmy tak złapać i co z tego wyjdzie. Już jest coś złapane. Ja chcę, żeby wyszło ładne, to nie wychodzi. <laughs> Ale tak jest ze wszystkim, więc tym się nie przejmujemy. Okej, nie przejmujemy się. Jeszcze to. Ale tak z daleka będzie wyglądać. Okej, właśnie, zwłaszcza ze światełkami. No bo bez światełek to faktycznie wygląda ładnie, estetycznie. No ale będzie lepiej ze światełkami. Czekajcie, tu złapię. Czasami drucik zginam na pół, żeby był bardziej taki twardszy. O. I widzicie. Wy pewnie nie widzicie to, co robię tutaj u góry, ale po prostu związuję w różny sposób druciki. No i tyle w temacie. Prosta kula. Nie wiem jeszcze za bardzo, jak jeszcze na chwilę obecną nie stoi, ale zaraz ogarniemy i to. Tutaj jest ten dół. Nie wiem, co żeście tam widzieli. Tutaj jest ta góra. O, na razie mam tyle. Zaraz dokończę i będzie taka sama ładna jak tamta. I teraz już widać efekt końcowy. Tak wygląda ta kula. Wyszła w miarę ok. Troszeczkę tu w dwóch miejscach mi się zgiął drut, ale wygląda super. Tu jest ta, a tu jest ta poprzednia. Stoi tutaj. Widzicie, naprawdę wyglądają fajnie te kule. Nie wiem, czy będą przed domem przy samych drzwiach, ale w tamtej rabacie na pewno. Ja je do rabaty do ziemi szpilkami po prostu przytwierdzam, bo inaczej by odfrunęły i same stać nie będą, ponieważ jest tutaj drut, więc nie jest tutaj równo. Jakby się to zrobili jakoś inaczej, równiej, czy jakąś bazę taką, która jest spodem z innego materiału, to na pewno byłaby stały same, a tak to jednak uciekają.
Ale jak widzicie, 5 minut i kula gotowa. No oprócz tego będzie trzeba poświęcić pewnie kolejne 5-10 minut na oświetlenie jej, ale to będzie w innym odcinku, bo na razie po pierwsze nie mam światełek, po drugie nie wiem czy właśnie czekam na pomysły od Was, czy użyć światełek, które są na prąd do kontaktu, czy raczej na baterię. Muszą być na pewno zewnętrzne, więc nie wiem w ogóle, jaka firma wchodzi w grę, nie orientuję się, dawno światełek żadnych nie kupowałam. Jeżeli macie coś do polecenia fajnego, to piszcie w komentarzach, wypróbuję. Jak już polecacie, to piszcie najlepiej, gdzie to kupić. Więc okej, idziemy dalej, zobaczymy, co jeszcze przed nami w tym tygodniu. Miałam już nic nie nagrywać, ale u nas niestety śnieżyca sypie od rana, nasypał kilkanaście centymetrów śniegu. No i w związku z tym muszę przejść po ogrodzie i pomóc niektórym moim roślinom. Jak widzicie, strzepuję śnieg z wierzby. No jest to jednak roślina u nas dość młoda i dość delikatna. Jeżeli tego teraz nie zrobię, to się połamią. W tamtym roku, szczerze, nigdy tak dużo takiego mokrego śniegu nie było u nas i nie musiałam tego robić. Mało delikatnie, ale niestety goni mnie czas, to też trzeba trochę strzepać. Jak widzicie, od razu wstają. Patrzcie tutaj. Widzicie? I od razu metr do góry. Pamiętajcie, że jeżeli macie w ogrodzie delikatne rośliny, przykładowo wierzby, sosny, nowe nasadzenia, rośliny szczepione z dużą koroną, ale z małym pniem, to polecam Wam przejść, czy to z taką miotełką, z kijkiem, z czymkolwiek, czy nawet ręką podejść i strzepać. Bo niestety, ale mogą się połamać od nadmiaru mokrego śniegu. Jest listopad, nie spodziewałam się śniegu i tak naprawdę jestem w szoku, jeżeli o to chodzi. Idę do szklarni zaraz. Muszę z niej też ściągnąć trochę śniegu, bo widziałam, że jest dość dużo. Ten śnieg jest mokry i nie chce spadać, dlatego muszę przejść. Czasami jest taki puch delikatny, to w niczym nie przeszkadza, ok, może być. W związku z tym, że jest listopad, nie zdążyłam związać traw. I jak widzicie, tak wyglądają moje trawy. Jak byłyby związane, to trochę byłoby je lepiej widać. Ale okej, naprawdę śniegu mnóstwo. Noga się zapada. Jeszcze dosypuję. Byliśmy przedtem o 10 na sankach, 2 godziny później śladów już naszych nie widać. Więc naprawdę mocno cały czas sypie. Teraz odrobinę zelżyło i dlatego wyszłam. Czekajcie, jeszcze tą jedną z tej strony pacniemy. One naturalnie też są trochę wygięte, ale już wyglądają lepiej. Idziemy dalej, bo czas nagli, śnieg sypie, zimno. O, widzicie. Tutaj tak samo wszystkie trawy, które miałam. Widzicie, sanki tylko one zostały. Też, które miałam, no nie najlepiej wyglądają. Ale ja tego nie będę ruszać trawą, to nie przeszkadza.
Idziemy. Idę dalej, muszę trochę też odśnieżyć, więc jest co robić. Zobaczymy się dopiero przy szklarni. I teraz już stoimy przy mojej wolierze. Jak widzicie, śnieg nie do końca z niej się zsunął, więc trochę mu pomogę. Pierwszy błąd, jaki popełniłam, nie zdążyłam zdjąć jeszcze maty cieniującej. Ona blokuje też spadanie śniegu w dużym stopniu. Tutaj jest tak na szklarni. To z góry, widzicie, ładnie się zsunęło. Gdyby nie to, że ten śnieg jest naprawdę ciężki, to może bym nawet tego nie ruszała. Ale jest naprawdę, naprawdę go dużo. Nie spodziewałam się takiej akcji jeszcze w listopadzie. No jak widzicie, tutaj też super się zsunęło. Odrobina tylko do ściągnięcia. Jest na plusie, dlatego jest wilgotny, taki mokry, klejący się. No ale dzięki temu, że jest na plusie, też trochę spada sam z siebie. No jak widzicie, ta mata. Miałam to robić w weekend. Mamy piątek. Udało się, jak na osobę 1,60 m, nawet dużo tego wszystkiego udało mi się zwalić. Widzę teraz pierwszy minus takich skrzynek bardzo blisko szklarni czy woliery. Nie da się podejść. Nigdy przedtem nie potrzebowałam. I teraz się okazało, że jednak mało miejsca, nie ma jak wejść, więc chodziłam po skrzyni. Ale udało się, dużo śniegu zwaliłam. Nie wiem, czy to będzie widać, ale się udało, więc super. Cały czas sypię, więc szczerze mam nadzieję, że nie będę musiała tu przychodzić wieczorem, bo mi się nie chce. Zmachałam się, ale jeżeli wy macie szklarnię, wolierę, jakieś konstrukcje lichej jakości, czy po prostu garaż, na przykład jakieś altanki zadaszone, czy na przykład tunele foliowe, polecam, naprawdę polecam przejść się do ogrodu, zwłaszcza jeżeli taki dużo śniegu was nasypało, takiego mokrego, i wszystko odgarnąć. Szkoda waszej pracy i później może być płacz, bo w internecie, na Facebooku niestety ludzie często publikują posty, w których pokazują, jak przez, nie wiem, brak uwagi, czy na przykład brak czasu też, ale dzieje się różnie, zaniedbania i potem szklarnie, czy tunele foliowe i tak dalej, konstrukcje różne są po prostu zniszczone, totalnie zniszczone. Ok, w tym odcinku to wszystko. <laughs> Idę odśnieżać dalej. Został mi jeszcze podjazd, ścieżki i tak dalej. Śniegu jest naprawdę, naprawdę dużo. Fajnie byłoby bałwana zrobić, ale nie mam czasu. Potem jeszcze pewnie wyjdziemy na sanki. Widzimy się w najbliższym odcinku. W poniedziałek będzie dla Was odcinek dodatkowy, na który Was już teraz zapraszam. Wczoraj, to był czwartek, udało mi się nagrać film, test takiej dmuchawy do liści marki Parkside. Super urządzenie, zachęcam do obejrzenia właśnie tamtego filmiku. Zobaczycie, jak działa i tak dalej. Opowiadam trochę o nim i właśnie pokazuję co i jak. Udało mi się nagrać. Miałam nagrywać dzisiaj tak naprawdę, albo w weekend.
Dobrze, że nagrałam to w czwartek. I jak widzicie, nie spodziewałam się. Udało mi się te chryzantemy posadzić. Przez nieuwagę zgubiłam jedną i jedna stoi nieposadzona. Może jeszcze wiecie, śnieg tylko pewnie przyszedł na chwilę, więc jeszcze na spokojnie dużo rzeczy w ogrodzie będzie można zrobić. Pewnie za kilka dni wszystko minie, zrobi się cieplej i będzie można jeszcze choć co w ogrodzie właśnie zrobić. Jeżeli u Was też pada śnieg, dajcie znać w komentarzach, skąd jesteście. Ja jestem z Małopolski, dla przypomnienia, i zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć!